Dobry wszystkim. O, wiecie kto mówi? Oryginalny Predator i wróg Batmana. Czyli duży ja, duży Adrian. Zobaczcie, jaką mamy datę, jaką godzinę. O, dwudziesty który? drugi marzec, godzina czternasta dwadzieścia. O, widzicie, co tam jest za logo nad drzwiami? Policja. Jest to główna komenda we Wrocławiu przy ulicy Podwale. Obok mamy sąd i Rada Adwokacka jest tam z tyłu. Wielokrotnie wam nagrywałem. Ale chciałem coś powiedzieć jednemu frajerowi i reszcie coś oznajmić. Debilu, co założyłeś siedemnastego marca dwudziestego drugiego roku, czyli tego konto Predators Farm i tam podałeś imię, nazwisko. Odjebałeś wszystkich. Kurwa, nie wiem, nie wiem kim jesteś, podejrzewam kilka osób są tu wymienione. Oczywiście Adrian C, Marek C, Mateuszek M, y, Michał S, <laughs> kilku panów M. <laughs> Kurwa, i to ci są z Dolnośląskiego, Zachodniopomorskiego, ile dobrze kojarzę. O, i Lubelszczyzna, nie? I jeszcze taki kurwa Martinez, co szukał guza i se kurwa nabił moimi rękami. Yy, w zasadzie moim kontem. Macie dzieci przepierdolone. Poszło z RODO yy, i sprawa ruszyła też na prokuraturze. Tutaj mam papierki, oczywiście nie mogę wam pokazać, bo to są pouczenia o składaniu fałszywych zeznań. A także <laughs> coś, co was utopi, czyli kurwa Titaniki polskiego YouTube'a. Idziecie na dno. I teraz jeszcze kurwa spróbujcie mnie wkurwić. To przerzucę to na T V N i będzie, będzie słychać o nas wszędzie. <laughs> Szykujcie pieniądze, nie rozdawajcie na głupoty, kurwa, bo... Bo co? O, kilku doprowadzę do bankructwa. <laughs> Mówię wam to oficjalnie. A tego, co się pode mnie podszywa, mały, ty będziesz taką perełką niedługo, nie? A wiesz, co to jest perełka i dlaczego będziesz perełką? Ta moja podróbka, w zasadzie dwie podróbki. Bo i ten podrabiany Predator kilkukrotnie, no i podrabiany wróg Batmana Farm. Mogą to być różne osoby, ale nie muszą. Jeżeli był ktoś kurwa podkupiony, bo ten ostatni był kurwa z nich najtwardszy, ale spadł z rowerka, kurwa, nie wiem czy dzisiaj, czy wczoraj, bo konto już dzisiaj, jak składałem zawiadomienia na policji, na prokuraturze, było kurwa nieaktywne. <laughs> Usunięte niby przez e, zakładającego. To powiem ci, dlaczego ty będziesz perełką. Bo co się robi z perełkami? Nawleka się je z dwóch stron. A ciebie będą w ciasnych kurwa pomieszczeniach z kratkami nawlekać kurwa z obu stron.
Na tęczowe parówy. Jeszcze powiem ci mało, kurwa, tego. Będą nagrywali z tobą filmy albo z wami. Będą wrzucane, kurwa, na niemieckie strony porno. Oczywiście bez waszych ryjów, tylko z waszymi jękami i prośbami o pomoc. Już ja się o to postaram anonimowo. Kiedyś byłem anonimowy, teraz już nie. Chuj wam w dupę i kamieni kupę, będą wiedzieli, kto was utopił. Narka, widzimy się, kurwa, w następnych filmach. Są nagrane, tylko nie miałem czasu publikować, bo widzicie, ważne i ważniejsze. Pamiętajcie, kurwa, takie gówno jak wy, kurwa, zawsze kończy w osadniku i w utylizacji, tam gdzie się je utylizuje, czyli w spalarni albo gdzieś tam. Oliwa sprawiedliwa na wierzch zawsze wypływa, dlatego, kurwa, sprawiedliwy górą, a zakłamani, kurwa, kanałami. Tam szczury skończycie i będziecie dawać dupy w pierdlu za waszą głupotę. Zrobiłem to, kurwa, jako ostrzeżenie dla, dla przyszłych YouTube, jówduperków, którzy będą próbowali, kurwa, kogoś oczerniać, czy, czy w jakikolwiek sposób poniżyć. Wy, kurwa, nie jesteście bezkarni i mówi wam to taki, kurwa, duży ja, czyli jednostka, która rozjebała, kurwa, można powiedzieć, Titanica, kurwa, YouTube'owego, kurwa, rolnictwa. I nie tylko jego, bo tam jeszcze kilku popłynie razem z wami. Znane kanały, dużo większe od moich. Do zobaczyska w sądzie, palanty.